Witam serdecznie, tu Ania Lipska-Buchholz. Dziś opowiem Ci, w jaki sposób poznawać i reagować na potrzeby Twojej skóry, aby nie tylko czasem, ale każdego dnia była zdrowa i świetlista. Czy wiesz, że w Twojej skórze zachodzą dynamiczne zmiany? Tak jak zmieniają się pory roku i dnia, tak samo zmieniają się potrzeby Twojej skóry. Krem, który służył jej przez ostatni miesiąc, może nie sprawdzać się w następnym. Dzieje się tak dlatego, że skóra, tak jak Twój organizm, potrzebuje różnych składników aktywnych. I jej potrzeby uzależnione są nie tylko od jej rodzaju, jaki został Ci zapisany w genach. Równie silny wpływ na Twoją skórę ma Twój tryb życia, miejsce i rodzaj wykonywanej pracy, to czy pracujesz w klimatyzowanym pomieszczeniu, czy jesteś osobą dynamiczną, czy spokojną, czy się wysypiasz, czy często towarzyszy Ci stres. Ten ostatni jest zmorą osób, które żyją w ciągłym napięciu. Pewnie nieraz zauważyłaś, że w trudniejszych momentach życia Twoja skóra wygląda na zmęczoną, jest pozbawiona blasku i przesuszona. Aby Twoja skóra była zawsze promienna jak po wakacjach, należy jej pomóc. Jeden rodzaj kremu przez całe życie nie wystarczy. Rozwiązaniem jest baczna obserwacja i szybkie reagowanie na zachodzące w niej zmiany. Jak to zrobić? Przyjrzyj się dokładnie swojej twarzy w ciągu dnia. Jak wygląda rano, po przebudzeniu, około południa i wieczorem. Jeśli jest lekko zaróżowiona, o delikatnym połysku, oznacza to, że odpowiednio ją pielęgnujesz. Jeśli odczuwasz ściąganie, to Twoja skóra wymaga silniejszego nawilżenia i odżywienia. Nadmierny połysk świadczy o intensywnej pracy gruczołów łojowych lub zbyt ciężkiej konsystencji kosmetyków, które używasz. W tym wypadku dobierz krem lekki, nietłusty, najlepiej emulsję. Zwróć uwagę, jak zmienia się jej wygląd w ciągu dnia. Czy zdarza się, że czerwieni się lub piecze? Jeśli tak, to oznacza, że Twoja skóra jest wrażliwa i potrzebuje złagodzenia i silniejszej ochrony przed czynnikami zewnętrznymi. Tu doskonale sprawdzą się kremy dla skór naczyniowych i reaktywnych, które wspomogą skórę w walce z wiatrem, mrozem czy słońcem. Jeśli pracujesz w klimatyzowanym pomieszczeniu, Twoja skóra będzie wymagała intensywnego nawilżenia. Zapamiętaj, że w pielęgnacji skóry sprawdza się metoda małych kroczków. Nie zmieniaj nagle całej gamy kosmetyków. To może wywołać odwrotny skutek. Skóra może stać się podrażniona i zaczerwieniona. Zacznij od zmiany kremu, a dopiero później dobierz mleczko, żel i tonik. Zanim nauczysz się rozmawiać ze swoją skórą, sięgnij po kosmetyki z najwyżej dwoma lub trzema składnikami aktywnymi, czyli witaminami lub ekstraktami roślinnymi. Jeśli dojdzie do jakiegoś podrażnienia, łatwiej będzie Ci rozpoznać, na które z nich zareagowała. Pamiętaj, że w zależności od pogody skóra miewa swoje kaprysy. Zimą potrzebuje intensywniejszego odżywienia oraz ochrony przed wiatrem i mrozem w postaci kremów i serów nawilżających i odżywczych. Wiosną dotlenienia i poprawy kolorytu po zimie dzięki kremom dotleniającym i na przykład z beta-karotenem. Latem ochrony przed słońcem, łagodzenia i nawilżenia kremami z filtrami UV i łagodzącymi, zaś jesienią rozjaśnienia i regeneracji dzięki kremom z kwasami AHA i witaminami. Pewnie zastanawiasz się, jak często należy zmieniać kosmetyki.
Jeśli służą Ci preparaty zmywające, możesz śmiało się z nimi zaprzyjaźnić na dłużej. Mleczko czy żel myjący nie pozostają na długo na Twojej skórze, mają głównie za zadanie ją oczyścić. Ale już w przypadku toniku czy kremu jest inaczej. Składniki w nich zawarte wnikają w naskórek, dlatego po zużyciu dwóch opakowań warto je zmienić i dostarczyć skórze nowych substancji aktywnych. Ponadto 1-2 razy w roku warto zafundować jej intensywniejszą kurację w postaci serum, które będzie silnym zastrzykiem dla skóry. Szczególnie warto po nie sięgnąć po zimie, kiedy skóra jest szarawa i pozbawiona energii. Doskonałym uzupełnieniem pielęgnacji będą maseczki, które w krótkim czasie dostarczą Twojej skórze odpowiednich składników. W zależności od samopoczucia Twojej skóry w danej chwili odżywią, nawilżą, złagodzą, dotlenią lub oczyszczą. O tym, jaką wybrać maseczkę, mówiłam tydzień temu w filmiku o regeneracji i relaksie. Wsłuchiwanie się w potrzeby skóry wymaga nieco cierpliwości, ale pomagają lepiej zrozumieć, a przez to odpowiednio reagować na zachodzące w niej zmiany. Pamiętaj, że możesz liczyć na moje wsparcie. Zawsze pomogę Ci, jeśli tylko będziesz miała pytania lub wątpliwości. Pisz śmiało komentarze na dole lub na stronie sekretycery.pl. Do zobaczenia!